Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy czas Wigilii. Eee, dowiecie się, dlaczego nagrałem ten filmik w Wigilię, czemu został wrzucony w Wigilię, to się wszystko dowiecie, o co chodzi, bo nie chcę się zdekonspirować. A nie, o to mi właśnie chodzi, zobaczycie. Później będziecie mieć odpowiedź na to pytanie. Dobra, tu mamy karteczkę, pyk, tutaj dane są, a, ach, dobra, nie było. I tutaj mamy paczunię, paczunię. Hello, ich habe eine einige Karten extra mitgegeben. Liebe Grüße und frohe Weihnachten. Hmm, fajnie, bardzo fajnie, dziękuję za życzenia. Sobie zostawię. I to mamy co? Mamy jakieś cztery koperty połączone, fajnie tutaj są. Ja bym to jakoś tak zrobił. Pewnie jeszcze nie wiecie, co to jest. Dobra. I otwieramy. Fajnie zapakowane, trochę skomplikowane tu mechanizmy są, ale dobra, to na koniec widzę. Wy nie widzicie, co to jest, bo nie wiecie, więc <gasps> przerwałem życzenia. A. Kurde. Dobra już. Dobra. I zaczniemy od tego. Są kopertki zwykłe, zaklejone i ciśniemy. Ojoj. Dobra. Jakby to otworzyć tutaj, bo naprawdę skomplikowany system. Tu taka taśma, tu w poprzek, dobra. No i co to jest? Co to mamy? Pokazuję wam już. Tu nic nie ma. Czekajcie, pyk. I tak, tak, to są... Czekajcie, zobaczymy, czy sobie wiecie z tyłu. I macie przód. I to są właśnie karty Bayernu Monachium dwa tysiące jedenaście sezonik. Jeszcze te fajne koszuleczki z takim fajnym herbem, pamiętam do. Naprawdę stan idealny kart. Zbieramy tą kolekcję. Nie pokażę tych wszystkich kart mniej więcej z grubsza. Pokażę, czy nie pokażę, pokażę. No pokażę wam, dobra. Muszę zobaczyć do albumu, jakie są braki. O, widzimy, tak wyglądały e, mniej więcej autografy. Fajnie te karty. Mhm, tu karta jakaś plan. Podobnie do tych, co są teraz, więc to są trzy edycje wcześniej. I karta Unsere, dwunasty man, dwunasty zawodnik, e, karta. Druga paczunia, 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 paczunia. Dobra.
Mamy dalszą część, widzimy zawodników. Ja wam tego nie będę pokazywał, bo chcę pokazać wam później. Zobaczycie, o co chodzi mi. Dobra, to są te kartki. Tutaj są znowu zawodnicy, to nie będę wam pokazywał. I autografy, dobra. I teraz o co chodzi, o co chodzi? I dobra, już jest odpowiedź, jest odpowiedź, jest wszystko elegancko. Mamy saszetki oryginalnie zapieczętowane. Bayern Monachium sezon dwa tysiące jedenaście. Na pięćdziesięciolecie jest siedemdziesiąt sześć kart do zebrania. Macie zoomka, zoomuj, ostrój, fokusuj. I mamy ile tych saszetek, ile jest. Liczymy, liczymy. Dobra, to już rozerwę, nie będę się z tym bawił. Kolejne. Raz, dwa, dwie, sześć, a tu było pięć. Dobra. Ta, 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 ta. A tu jest sześć i ostatniej powinno być siedem. Ale jest, będzie sześć chyba. Dobrze, jest sześć. Czyli mamy dwadzieścia trzy saszetki. I o co chodzi? O co chodzi? I właśnie. Dlaczego warto otwierać saszetki? Ponieważ w tych saszetkach można znaleźć koszulkę z autografem, czyli o czym marzę, czyli mieć coś, jakąś fajną kartę Bayernu z jakąś taką, czy autograf, czy to jakąś koszuleczkę. I naprawdę w tych kartach no jest małe prawdopodobieństwo, że trafię tu, ale kto nie ryzykuje, to nie pije szampana. Więc będziemy to otwierać na święta, w, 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 święta bożonarodzeniowe. Zobaczymy, co nam się jeszcze uda trafić. Tu sobie poukładamy tam te karty, które były wcześniej. No cóż, jestem na pewno bardzo zadowolony i zapraszam was do kolejnych filmików. Cześć, na razie.